Poczekaj, ej, coś znalazłem.
Chyba, albo dwa.
Ha? O! Tego nie widziałeś? Myślę, że to już widziałeś.
Nie. E, creeper.
O.
Mam tarczę.
Chyba, oh man, mua.
Dobra. Transporterka villagerów.
Znaleźliście ich transporter villagerów, to to znajdziecie zaraz ich bazę. Ja w tym czasie będę sprawił, ja w tym czasie będę robił seks villager.
Fuck. Zgubiliśmy trop.
To.
Imagine w ogóle szukać czyjejś bazy, ja robię seks villager i jest świetnie.
Nie, zgubiliśmy trop.
Alex, Alex, chciałbyś robić seks villager, prawda?
Nie ma.
Że wiedział. Tak, no. Zobaczmy. Czekaj, chcę się wykopać do góry. Chcę zobaczyć, gdzie to w ogóle jest, jakby, wiesz? Iwa.
Okej.
Nie, w jakim miejscu w wiosce trzeba zobaczyć.
Siwek gra w Minecrafta, może teraz wbije. Przestał grać w Sea of Thieves i w, w, Siwek włączył Minecrafta, chłopaki.
A!
Tutaj.
Chłopaki.
Dobrze. Tam, tam zaraz, będzie zaraz klepa pewnie.
Mhm.
Bo ja jestem prawie pewien, że to, że to jest ich. Że to jest z fanbase'u. O!
O!
Shift.
Shift.
Myślę, że to jest dobry czas, żeby do was pójść tym razem.
Na samym rogu.
Mhm.
Jakby. tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć na tysiąc.
Mhm. Widzisz jakiś nick?
Nie.
Śliwka. Sea of Thieves.
Czekaj.
Aha.
Nie, nie odpowiadaj mi. To ty.
Trzymamy się razem. Tylko, że to jest bardzo, za bardzo wystawione. Dobra, wiesz co? Ja tu będę już biegał, się pokazywał.
Lag, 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 lag.
Wyszedł.
A. Niedługo wyjdę z serwera, bo chcę zjeść na spokojnie sobie kolację.
Mhm.
W sensie wejdę tu, jak wejdę, jeżeli będą, powie-, napiszecie mi powiedzmy, że są, no to wejdę od razu.
Nie, wiesz co, ja już bym wracał do bazy.
Mhm.
Tak szczerze.
Ja tu jeszcze zostanę.
Ja wracam do bazy i ten... I wyjebane. Yy, zgryfuj wioskę.
I wołać mu twoją matkę.
Już jest rozdziewiczona, nie, nie możesz jej zgryfować bardziej.
Przez ciebie.
Przez Alexa.
Ej, ale w sumie nie da się rozdziewiczyć swojej własnej matki.
Rozkmina.
Faktycznie. Ty... Ej, actually.
Wszystko, wszystko jest możliwe w Alabamie.
Śmieszne jest to, że dżungla jest znowu po tej stronie mapy. Tak jakby blisko bordera.
Trochę sus.
Amogus?
Tak naprawdę może używa tej samej mapy co ostatnio, tylko że odwrócił ją.
Tylko że ją pozmieniał ręcznie.
Tylko że border przeruszyłem trochę.
No właśnie.
Nie, bo nie było sawanny na poprzedniej mapie.
Była sawanna.
Była sawana.
Ale była za borderem wtedy. Ale poza tym była taka bardzo duża sawanna na środku mapy prawie.
No właśnie.
Jakoś jak dwieście kratek od spawna.
A to, a, to, a, to, a to prawda, to prawda.
Pamiętam, jak spędziłem tam dwadzieścia minut, minut idąc za Sanem na Invisibility. I on po prostu chodził w kółko.
Prawda? Może ci widział.
<laughs> Może. To było fun, nonetheless.
Czemu nie chcą cię zabić? Pamiętam, jak kiedyś San po prostu do mnie podszedł, jak y, awczyłem na spawnie. Jak y, chyba na, na drugim sezonie, jak robiliśmy na środku y, ten obsydianowy dach, to pamiętam,
<clears throat>
że y, San do mnie przyszedł po prostu na Invisibilitce, rzucił y, trzy potki harmingu i mnie za, i zabrał moje zbroje, moją zbroję.
Pamiętam.
O, znalazłem patrol.
No trzeba było nie, nie awczyć na środku. Może.
Ej, znalazłem, znalazłem patrol.
Fajnie.
Idziemy.
Ale omijam go.
Czemu ty mówisz o takie bardzo niepotrzebne rzeczy?
Może ktoś tam się, może ktoś tam był przed chwilą, jakiś gracz. Przed Gosia.
Na przykład patrol jest na przykład dlatego, że ty tam jesteś na przykład. Albo dlatego, że, dlatego, że wioska jest niedaleko.
A. No dobra, to w takim razie.
A stwierdziliśmy, że go, gdzie Gosia jest mniej więcej.
Ej, actually, założę buty, leather i teraz będę mógł sobie popierdalać po śniegu. Yo. Yo, ale, ale zajebiście.
Dokładnie.
W ogóle przez cały czas jest minimum dwóch pilemenów na serwerze.
I tak zawsze powinno być.
No.
And that's the law.
Tak, to jest mało.
Nie powiedziałem tego. Powiedziałem, że to jest prawo.
A. Serio?
Gdzie jest?
Wykopałem dwa gravele i znowu wypadł flint.
<laughs> To zawsze się będzie działo.
I'm back.
Czekaj, jak gracz zrespi golema, to jeśli inny gracz zaatakuje wieśniaka obok niego, to ten golem się wkurzy, czy nie? Czy tylko zespawnowany przez wieśniaki golemy?
Chyba teraz już tak, ale wcześniej tak nie było.
Okej, chodź tu do mnie, mieliśmy breedera robić razem.
Idę. Co mam zrobić?
Nie wiem, ja zrobiłem tylko wymiary, no to nie, na ten tutorial patrz. Co mamy tutaj zrobić? No na pewno na środku ma być farma. Z komposterem na środku, to musi być niżej raczej.
Mamy kompost już. Już przyniosę.
No wiem, wiem. Ale że mamy tutorial po prostu, nie wiem, możemy zobaczyć najpierw na tutorialu dokładnie wszystko. Ty patrzysz na tutorial, czy tak z pamięci?
Z pamięci.
Wodę postaw. Tutaj.
Poczekaj. Komposter jest jeden blok nad ziemią.
No, wiem.
Czyli że jest woda, jest trapdoor i jest dopiero komposter.
Nie. A, może... Nie.
Nie, jednak nie. Tu perspektywa była. Do szkło trzeba dać.
Znaczy, nie musi być szkło, może być jakiśkolwiek blok chyba.
Musi być transparent blok. Chyba.
A, no to... No to dajmy po prostu yy, na przykład płotek.
Coś, żeby... Chodzi o to, żeby nie mogli tam wejść.
Bo może mamy piasek? Nie mamy piasku.
Nie, wiesz co? Mam lepszy pomysł. Siła. Mam prostszy. Prostsze rozwiązanie.
No, tak myślałem właśnie. A, no właśnie, no to dobrze.
Bo oni muszą z tego korzystać, ale no to. Um, co ja chciałem zrobić?
Nie wiem.
Trapdoor chciałem zrobić.
Ja zrobiłem, już mam.
Dobra. No to widziałeś, jak je postawić? Dokładnie.
Tak. Fuck.
Oni powinien być na zewnątrz.
Wiem, wiem, wiem.
O, na zewnątrz blok, na zewnątrz blok.
O, tak.
Ja bym tu tych wieśniaków od razu przyprowadził.
To... Dobry pomysł. Okej. Dobra, może jeszcze nie, nisz-, nie niszczmy łóżek, łódek, co?
He. Spoko. Prawie wpadłem tam przez ciebie.
<laughs> Dobra, wiesz co? Idę chyba zająć się villagerami, co?
Prząsać? A.
W sensie ich tam, wiesz.
Dobra, zrób, zrób farmę, zrób farmę, zrób farmę.
No.
Mhm, marchewek. Najlepiej.
Marchewek?
Okej, jak zrobię schody i półpłytki, to nie będą dostawali obrażeń. Od schodzenia, od przechodzenia w sensie przez to. Będzie tak. Dispenser, czyli redstone.
Tak, wiem, że to wejście jest złe, bo tam mogą wychodzić villager, o, małe, małe dzieciaki, ale to tylko chwilowe jest. Jakby co.
Okej.
No ja w sumie skończyłem, bo tylko trzy kropy nie są zrobione.
Dobra. Jak ja postawiłem blok za sobą? Co jest? Ile potrzebujesz power drill?
Mam już Power Drilla, potrzebuję jednego repeatera.
Znaczy, i, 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 potrzebuję jednego.
Jednego.
Masz.
I masz, daj mi jeszcze czerwoną pochodnię.
Już.
Będzie już chyba gotowe. Jeśli się nie mylę.
I teraz tylko czekać.
Myślę, że nadszedł czas na test generalny. Dźwigni w sensie.
A.
Chciałbyś czynić honory? S. Dobra, co możemy teraz robić? Bo na razie z wieśniakami nic, bo trzeba poczekać, aż się ruchają.
Eee, pozwiedzać.
Na takiego bazowego?
Bazowego. Można zrobić farmę. Yy,
Farmę bazy.
farmę yy, tego. Bambusa.
Okej. A automatyczną?
No. A nie, poczekaj, potrzebuję żelaza.
Się półautomat, półautomatyczną.
Potrzebuję żelaza. No, wiesz co? Z, z, zróbmy to chociaż raz.
No, nie mam żelaza.
Pokopmy po prostu.
Wiesz, nie, nie mam ochoty strip minować dzisiaj. Miałem bardziej takie...
Nie, nie strip, nie strip minować. Wrócicie do tych kopalni, co tam były i tam pokopać.
Dzisiaj o tym, o tym, no o tym mówiłem. Ja bym bardziej, ja bym dzisiaj coś bardziej dekoracyjnie zrobił. Ja myślę, ja, ja może zrobię, że możesz jak chcesz, możesz iść kopać, a ja zrobię główny pokój nasz.
No dobra.
Miki.
Jo. That's actually Pog, bo on nie gra w Sea of Thieves.
Więc? W sensie, że on jest po grze, nie gra w Sea of Thieves, czy...
Więc można... Nie, on nie gra w Sea of Thieves, więc y, można byłoby tam wrócić, gdzie było żołek i sprawdzić, czy go tam nie ma.
Ale jego nie było, jak oni robili rajda.
To też prawda.
To też.
A właśnie, możemy zrobić teraz rajda. Tym możemy się zająć.
Tak?
No my damy radę, mi się wydaje, że tak.
Tak no?
Pierwszy poziom rajda damy radę zrobić.
<laughs> Nie damy rady. Nie damy. Mamy żelazne zbroje. Ledwo zenchantowane.
Damy radę, mi się wydaje, że damy radę spokojnie.
Jak?
Ewentualnie zginiemy parę razy, tak jak oni i tyle.
No, ale oni wtedy będą wiedzieli, że rajdy robiliśmy.
A, to też prawda. Czy wiesz co? Nie wiem, co robimy, musimy zostać w bazie, żeby ładować chunki z villagerami.
Właśnie, no bardziej mi o to chodziło, żeby coś w bazie robić. W tym czasie drzewa, zbierzemy dużo drewna, villagerzy się rozmnożą jak króliki.
Możemy zrobić y, oddzielną y, farmę jakąś y, jedzenia roślin.
Lepiej roślinnego, bo...
No tak, roślin, roślin.
Ale już będziemy kupowali, kupowali marchewki od villagerów.
Będziemy kupowali marchewki, ale chodzi o to, że możemy sprzedawać te rośliny.
A więc tak chcesz zrobić.
Czyli na przykład sprzedawanie marchewek, ziemniaków. O to mi chodzi.
Wkopałem się do farmy trzciny.
Nice. W farmie trzciny pusto. Wiesz co, ja bym pozwiedzał w sumie.
Tak? No to ja, ja bym musiał chyba zostać tutaj.
Tylko sobie zrobię może... Mapę sobie zrobię, wiesz?
Sobie zrobię. No mówię, to ja zostanę, bo ładowanie.
Oj, mogę postawić banner i wtedy będę miał waypointa, że to jest nasza baza. Nie wziąłem łódki, fuck. To zrobię. Po drodze.
No te drzewa nie rosną w ogóle, no co jest?
Ale ta mapa jest mała, stary. <laughs>
Tak?
No.
Się mała, w sensie, w jakim sensie mała?
No, że, że bardzo mało terenu odkrywa. Ja muszę, wiesz co?
Czyli duża jest.
Nie, że mało, mało terenu pokrywa.
A, pokrywa, dobra.
O, teraz jest o wiele większa. Teraz będę na spawnie. Oj, kwiatki. Czy to czy barwniki. Przy okazji mogę zabić też yy, te, yy, jak się nazywa? Yy, no, wiadomo co. O, creepery.
Nie. Nie wiadomo co.
O, Minecraft mi się skraszował, jak walnąłem creepera.
O, to pewnie tajemna technika Creepera. Ja dzisiaj miałem fajną tajemną technikę na orzełka. Tak mu zawaliłem kryta z siekiery podczas tego, jak sobie sparowaliśmy, że mu się odłączyły słuchawki aż.
Nie chcę zginąć, proszę nie zgin. Okej, nie ma tych, nie ma już tych creeperów. Fuck, lag. Ja widzę szkieleta. O Jezu.
Zobacz, jak tam status wieśniaczków. Jeszcze nie robili potomstwa. Śliwa, ty nie położyłeś żadnych łóżek, łóżek chyba w breederze.
To prawda. To, to połóż.
Śliwa! Śliwa! O! To jest najważniejsza część tego.
O, zombie villager. Zabić go? Tak.
Tak.
As always. O, w ogóle... Dziura po... Nie, to cave. O, znalazłem wioskę za bordelem.
Chcę zabić pszczołę.
Chcesz zrobić pszczołę?
Zabić pszczołę. Fuck! Zatruła mnie.
Robią właśnie miłość villagerzy.
O, to dobrze. O, znalazłem kraniec mapy.
Na krańcu świata jesteś.
Tak. Yo! Wiesz, co znalazłem?
Co?
Znalazłem yy, podwodną fortecę, ale za borderem.
To ja już widziałem ją wcześniej.
A, nic nie znalazłem na tej wędrówce. Już wracam powoli.